Że w wieku XIX mieliśmy do czynienia w gruncie rzeczy z niewielką instytucją obsługiwaną przez zaledwie trzyosobowy personel, obsługującą dziennie zaledwie około 20 czytelników. Bibliotekę, która dysponowała jedną zaledwie salą czytelnianą, obliczoną na kilkanaście miejsc. Instytucję, która swoje funkcjonowanie zawdzięcza tylko i wyłącznie woli jednego człowieka, jego hojności tak naprawdę. Osobowym łącznikiem między czasami zaborów a okresem niepodległości, człowiekiem, który wprowadził bibliotekę z czasów starych w czasy nowe i za którego rządów te przemiany, o których chciałbym mówić, nastały, był Antoni Bederski. Bederski posiadał doświadczenie w kierowaniu tą instytucją, ponieważ w okresach nieobecności kolejnych kierowników Oswalda Kolmana, Wilhelma Christianiego i Adolfa Kunkla okresowo kierował biblioteką. Nigdy jednak w tym czasie nie był mianowany oficjalnym kierownikiem, czy też dyrektorem, czy pierwszym bibliotekarzem. Na wniosek prezydenta, wtedy już Cyryla Ratajskiego, miasto przejęło na swoje utrzymanie bibliotekę w roku 1924. Za bytności od 1926 roku, a potem dyrektorstwa od 1928 roku doktora Andrzeja Wojtkowskiego, liczba pracowników wzrosła do 12 osób. Niedobory ilościowe personelu zmuszały do tego, aby nadrabiać je pracowitością i wielozadaniowością. Sam dyrektor zawiadywał całością instytucji, kierował działem przybytków oraz był pracownikiem oddziału rękopisów. W latach 1918-1939 nastąpił przyrost księgozbioru o 100 tysięcy woluminów, czyli blisko 160% stanu wyjściowego.
Pierwsze dni września 1939 roku Halina Kurkówna, pracowniczka Biblioteki Raczyńskich, tak wspominała. Pamiętam wrzesień. Była piękna, słoneczna pogoda. Na Placu Wolności, na ławkach przed biblioteką, wygrzewali się w słońcu mężczyźni w pasiakach. Bramy więzień były pootwierane. Do Poznania zbliżały się wojska niemieckie. Parę dni potem z tego samego okna biblioteki widziałam wchodzące do miasta oddziały Wehrmachtu. W tych pierwszych dniach wojny bibliotekarze starali się jeszcze w miarę możliwości wykonywać swoje zwykłe obowiązki, ale wkrótce dyrektor Wojtkowski stanowisko swoje opuścił.
Wziął udział w działaniach wojennych w szeregach Wojska Polskiego. 10 września do Poznania wkroczyły oddziały niemieckie, a 3 dni później Gestapo zamknęło bibliotekę, zapieczętowało ją. Aleksander Raczyński. Pochodził on z kurlandzkiej linii rodu Raczyńskich, ze zniemczonej linii tego rodu, która miała swój majątek między innymi w wielkopolskim Obrzycku. I to stamtąd 15 września Józef Aleksander Raczyński do Poznania przyjechał. Był bardzo zainteresowany sytuacją biblioteki i kilkukrotnie spotykał się z przedstawicielami władz niemieckich, starając się ich przekonać, że ta biblioteka jest ważną biblioteką, że ona może funkcjonować jako biblioteka niemiecka, bo przecież w księgozbiorze jest wiele książek w języku niemieckim, a te, które są w języku polskim, to mogą się przydać do badań nad historią Poznania i Wielkopolski. No i rzeczywiście udało mu się te władze przekonać i w październiku został komisarycznym kierownikiem biblioteki. Mógł być użytkownikiem każdy dorosły obywatel, oczywiście niemiecki, miasta Poznania. Zakazane były książki w języku polskim. Żeby z nich korzystać, należało mieć specjalną zgodę dyrektora biblioteki. Sam Józef Raczyński wspominał, że biblioteka w dzień dostępna tylko dla Niemców, wieczorami była potajemnie odwiedzana przez Polaków, nie tylko korzystających ze zbiorów, lecz także tych, którzy zagrożeni deportacją zostawiali w książnicy swe księgozbiory. Wiosną 1941 roku Raczyński został zmobilizowany do wojska, a kierownictwo biblioteki objął dr Paul Sattler, dotychczasowy pracownik Staatsbibliothek w Berlinie. Na makulaturę wozami zaczęto wywozić druki wydane z okazji dziesięciolecia niepodległości Polski, z okazji powszechnej wystawy krajowej, podręczniki szkolne, beletrystykę polską i tak dalej. Magazynier Roman Knak, który mieszkał w suterenie gmachu bibliotecznego, po godzinach pracy, przeważnie nocami, odrywał listwy pod regałami i w tych prowizorycznych, ale dobrze ukrytych schowkach umieszczał zagrożone zniszczeniem książki. Do Obrzycka wywieziono wówczas prawie wszystkie rękopisy, 17 tysięcy starodruków i książek, tych pochodzących jeszcze z pierwotnej fundacji Edwarda Raczyńskiego, ale trzeba pamiętać, że nie wywieziono wówczas starodruków polskich, nie uznawano ich wówczas za wartościowe. Okres wyzwolenia Poznania spod okupacji niemieckiej w dziejach Biblioteki Raczyńskich zapisał się tragicznie.
Wiadomo, że po ewakuacji niemieckiej ludności cywilnej z miasta 22 stycznia 1945 roku w budynku bibliotecznym zakwaterowało się wojsko niemieckie. Maria Rymarkiewicz notowała wówczas: dowódca oddziału oświadczył naszej koleżance, która schroniła się do biblioteki, że wszystko spłonie. Nie wierzono mu. Okazało się jednak, że nie tylko bomby kruszące i zapalające oblegających miasto wojsk radzieckich, lecz głównie granaty pancerne i bomby zapalające nagromadzone na balkonie i w sali katalogowej, rozrzucone przez zainstalowane wojsko, spowodowało zupełne wypalenie biblioteki. Ocenia się, że w czasie wojny było około 200 tysięcy woluminów książek. Blisko 20 tysięcy wywieziono do Obrzycka, czyli powiedzmy 180 tysięcy zbiorów spłonęło w tym gmachu, czyli ponad 90%. To, co w Obrzycku przechowano, to, co zabezpieczono, na szczęście tam przetrwało.